Andrzej Duda dzisiaj, oprócz tego, że zakwestionował walkę z przestępcami powiązanymi z PiS, przestępstwami białych kołnierzyków okradających Polskę przez ostatnich osiem lat, Andrzej Duda mówił też o wielkich inwestycjach. Rzeczywiście przez osiem lat ekipa PiSu żadnej wielkiej inwestycji nie przeprowadziła. Ale nie, wykonali jedną wielką inwestycję. Można powiedzieć cud pisowski inwestycji infrastrukturalno-organizacyjno-finansowy. Wielkie koryto, wielkie koryto pisowskie dla aparatu pisowskiego z takimi odnóżami do takich mini koryt funduszy, fundacji, spółeczek, dotacji dla swoich programów doładowujących kieszenie dla aparatu PiS. To się skończyło i to jest rozliczane. Dlatego też Andrzej Duda kwestionował konieczność walki z białymi kołnierzykami, bo te pisowskie białe kołnierzyki przy tym korycie całkiem dobrze przez parę lat się odżywiały i to się skończyło. Rzeczywiście ta inwestycja pisowska, wielkie koryto, jest rozliczana.